Siemano, z tej strony Revanez, a to jest Gothic 2. No i tutaj poza odcinkiem sobie dotarłem właśnie do miasta Khorinis.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
No i teraz tutaj ogólnie trzeba jeszcze rozwiązać kilka spraw.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Mój mąż uważa inaczej.
A konkretnie tutaj mamy właśnie wiadomość od bandytów.
Nie.
Doprawdy to interesujące.
Tutaj właśnie jest to, co znaleźliśmy tutaj właśnie bronie, które od Fernando dostali.
On po prostu za dużo gada.
Słyszałam co innego.
No i mamy teraz właśnie dowód, który dostarczymy temu Martinowi.
Nie potrafię niczego zatrzymać dla siebie.
No i w końcu go złapiemy.
To opowiada takie rzeczy.
Także też dostaniemy punkty jakieś. Kolejne oczywiście. No i dobra. Teraz sobie tylko trzeba do niego dojść. No a kawałek tutaj będzie. Tam w drugim końcu tego miasta portowego jest.
Wierzę w to.
No i potem oczywiście pójdziemy do Vatrasa i mu przekażemy, że schwytaliśmy właśnie tego Fernando.
A będzie jeszcze gorzej.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Nikomu tego nie powtarzaj.
No i dobra.
Stary
Widzi i słyszy się to i owo.
Sama widziałam.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Dobra, on tu już se stoi.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Mam własne temat.
Dobra.
Jeśli chodzi o tego handlarza bronią, ten pałasz zabrałem bandytom.
Pokaż, co tam masz.
Na głowicy wycięto literę F. To pierścień od jednego z bandytów. Należał do zamorskiego kupca. Na liście broni i innych towarów dostarczonych bandytom widnieje podpis niejakiego Fernando. Fernando, kupiec z górnego miasta, przyznał się do robienia interesów z bandytami.
Sądzę, że to wystarczy. A więc to Fernando. No to nieźle wpadł. W sumie to dziwne. Zawsze wydawał się takim praworządnym obywatelem. Przypilnuję, żeby przez długi czas nie wyszedł z więzienia. Naprawdę się spisałeś, czapki z głów.
Dokładnie tak.
Vatras będzie zachwycony tymi wiadomościami.
Ciągle to samo.
Co to za
Jesteś...
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
skrzynie?
Tak, tak, śmiej się i paladyni przywieźli...
Chodziło.
Niektórzy nie zdają sobie w
Nie możesz...
Chcesz coś kupić?
ogóle sprawy ze swoich
Często się Rozumiem.
Nie.
Wie, co jest dobre, a co złe.
Rybak Farim ma problemy ze strażą miejską.
Dobra.
Cały czas go okradają.
Czemu powinienem się tym przejmować?
Żadna wielka sprawa.
Cieszysz się? Farim potrzebuje...
Już wiem o ryby.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Powiedz swojemu koleżce, żeby się ze mną spotkał. Chcę dokładnie wiedzieć, o co chodzi z tą strażą miejską.
Nikt nie chce
Zajmę się tym.
Że o tym nie wiesz.
Co masz do zaoferowania?
Przyjrzyj się bliżej.
Już nie wiem, w co.
Okej, dobra, u niego też można kupować sobie jakieś rzeczy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nie wiem, czy można być tego pewnym.
Dobra.
Tylko ino
Ogólnie teraz są znowu więcej złota.
co złe.
Bo ja sobie powykuwałem miecze oczywiście.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
No i znowu ładna sumka jest.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Dobra, chyba teraz trzeba tego Farima znaleźć. On gdzieś tutaj chyba powinien być.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Daj spokój, nie opowiadaj
Powinien być mądrzejszy.
Ktoś za to odpowie.
mi takich rzeczy.
Z tego co pamiętam, on gdzieś właśnie tutaj powinien być na końcu.
Tak mi się właśnie wydaje.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
No i potem pójdziemy sobie do Vatrasa.
Wiem już, jak rozwiązać twoje problemy.
Zamieniam się w
Jestem tu od niedawna, ale znam kogoś, kto mu... Martin.
Myślisz, że powie strażnikom?
Tak powiedział.
Dobrze. Ten dziwny, błękitny kamień znalazłem? Nie sądzę.
O. Dobra, tak więc kolejne doświadczenie wpadło. A co za tym idzie oczywiście. Mamy tu chyba kolejne rozwiązane zadanie. <clears throat> Tak więc teraz sobie pójdziemy jeszcze tylko do Vatrasa i powiemy mu o tam właśnie o tym, że schwytaliśmy tego Fernando całego.
Trzymam się od tego z daleka. Nie rozumiem w ogóle, czemu się tak przejmujesz. Nie wiem, ty mi powiedz. Myślisz, że to takie łatwe?
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
To naprawdę nie mój problem.
Tylko jeszcze trzeba rozwiązać tą sprawę zaginionych ludzi.
Zawsze to
Trzymam się od tego z daleka.
Teraz każdy już o tym wie.
Tu może jeszcze do Laresa zagadam.
Hej!
Sam by na to nie wpadł.
Zrobię to za ciebie.
Nie. Chyba niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca.
Czym konkretnie?
Robię to samo, co wszyscy pozostali. Część właśnie dlatego stoi. Ale może dam ci mój pierścień z akwamarynem. Załóż go. Znajdź mi zastępcę. Ktoś z nas z reguły obserwuje targowisko. Choć nie mam pojęcia. Najlepiej porozmawiaj ze wszystkimi przebywającymi tam ludźmi. Właściwa osoba rozpozna cię po pierścieniu. Powiedz jej, aby znalazła zastępstwo.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Okej.
Dobra.
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Nie mogę się stąd ruszyć do...
Okej. Ale dostaliśmy od niego jakiś pierścień, coś niby tam na targowisku mamy z kimś pogadać.
Znasz już moje zdanie.
Teraz tylko zobaczę, który to konkretnie jest ten pierścień.
To nie może być tak dalej.
Okej, dobra, ale któryś muszę chyba zdjąć.
Naprawdę sądzisz?
Czy coś się w końcu zmieni?
Dobra. Trochę siły stracę.
Wszystko to pogłoski.
Ale przynajmniej. Bo teraz będzie widać, że jesteśmy ten. Tutaj. Że pracujemy dla wodnego kręgu. Do którego i tak niedługo dołączymy zresztą. No i nie wiem, no teraz może jeszcze by się... Jak tutaj się już uporam z tym wszystkim, no to może tam też pójdę właśnie się zająć tymi kamiennymi strażnikami, co z tamtych kręgów powychodzą. Tutaj z tym typem jeszcze chyba coś było.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Skąd ten sceptycyzm?
Widzę u ciebie znak wodnego kręgu.
Jesteś jego członkiem?
A jeśli tak,
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
To wiedz, że Laresowi marzy się zmiana pracy i odwołanie z placu.
zobaczę, czy uda mi się.
Rozumiem.
Tak, to bardzo typowe.
Okej. Wow.
On po prostu za dużo gada.
Z kim tu jeszcze muszę pogadać? Z Kantarem?
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie wiem, z Daronem?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nie, chyba tu nic nie ma. Nie wiem, Zuris jeszcze.
Niczego jej nie
Kurna, trzeba bliżej podejść.
o której wszyscy wiedzą.
Co on w ogóle ma tutaj ciekawego?
Pokaż mi swoje...
Słyszałam co innego.
Dobra, trzeba kupić sobie trochę tutaj tych płotek leczniczych.
A będzie jeszcze gorzej.
Eliksir siły, tylko jest drogi bardzo.
On po prostu za dużo gada. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Tak, to bardzo typowe.
Gdybym sama tego nie widziała, zawsze to powtarzałam.
A będzie jeszcze gorzej.
Dobra, chyba nic z tego nie potrzebuję.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Tu jeszcze mamy tych dwóch.
Niczego jej już nie powiem.
Typowe.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Gdybym sama tego nie widziała,
Dobra, chyba tutaj nic już więcej się nie dowiem.
zawsze to powtarzałam.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Okej.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Jeszcze chyba tamtego typa chodziło. Dobra, idziemy do Vatrasa.
W dobrych czasach.
Tego nie widziała. Nie wierzę.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
No, Vatras.
W miejscu te...
Hej, ty! Co do tego handlarza bronią. Wiem, kto dostarcza uzbrojenie bandytom. Nazywa się Fernando.
Doskonale. Martin podjął odpowiednie kroki, aby zakończyć ten proceder?
Tak, zadba, aby drań nie wyszedł za szybko z lochu.
Dobra robota, synu.
To co? Jestem już gotów zostać członkiem Wodnego Kręgu?
Nie tak się umawialiśmy i dobrze o tym wiesz. Oby Adanos oświetlił ścieżkę, po której kroczysz.
Czyli musimy rozwiązać jeszcze sprawę zaginionych ludzi chyba.
Co do...
Tak?
Powiem ci, co udało mi się do tej pory ustalić. Elvrich, czeladnik Torbena, powiedział mi, że to właśnie oni transportują porwanych drogą morską. Wydaje się, że zamieszani są w to jacyś piraci. Uwolniłem Elvricha z... Bandyci porwali dziewczynę imieniem Lucia. Porwana dziewczyna Lucia zadawała się później z bandytami.
Chyba jesteś na dobrym tropie. Oby tak dalej.
Dobra, jeszcze mnie nie przyjął.
Mam dla ciebie kolejną kamienną tabliczkę.
Świetnie. Przyjmij w
Dobra, eliksir jeszcze dostałem. Chcę sobie manę może zwiększyć.
Chcę zwiększyć.
Okej. Dobra, dwukrotnie chyba zwiększyłem sobie. Dobra, musimy pomocnika Laresowi znaleźć. Tak. Dobra, 3 punkty nauki jeszcze mam. No i tak. Manę tutaj mam dwukrotnie praktycznie zwiększoną. Dobra. Jeszcze może pójdę sobie tam do tego Elvricha
A z morza wyłonił się ląd, a na lądzie powstało wszystko, co żywe.
i z nim pogadam. Czy ten list mu można przekazać jakoś chyba?
Znalazłem list od Lucii.
Co? Daj mi go! Nie! Nie mogę w to uwierzyć! Nie, nie wierzę! To niemożliwe, żeby teraz mnie zostawiła! Zabierz ten list, nie chcę go! Ona do mnie wróci, wiem to.
Zobaczymy.
Elvrich wróci.
Mam tylko nadzieję, przyjmij to złoto. To dzięki tobie odzyskałem czeladnika.
Okej. Dostaliśmy jeszcze złoto od Torbena tutaj, żeby pomogliśmy mu odzyskać czeladnika.
Ale Innos patrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
Za uratowanie mu życia. No i dobra, dalej musimy tutaj szukać tych informacji o tych zaginionych.
A gdy do niego przemówił, ten stał się jego sługą.
Wcześniej czy później musiało się to skończyć.
Innos tchnął w niego część swojej
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Nie wiem, trzeba ruszyć dalej.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Coś z tym ornamentem też zrobić.
To się nikomu nie powtarza.
A co dokładnie to nie wiem, żeby właśnie ten portal otworzyć sobie. Pomóc tym magom. Dobra, sobie teraz skoczę tutaj do tego portalu. Żeby się już szybciej tutaj przenieść do tej gospody.
Nie łazić nie wiadomo ile. Ale znowu się chyba szykuje taki odcinek z łażeniem. Dobra, jesteśmy już przy gospodzie. Jeszcze może sobie tutaj zerknę. Może już skończyli to picie tam. Dzięki temu zyskam kolejne doświadczenie i złoto oczywiście. Ale pioruny walą.
Tak jakby mnie to cokolwiek
No, jesteś nareszcie. Czekałem na ciebie.
Co się stało?
Konkurs picia właśnie się zakończył.
Kto wygrał?
Tym razem zwyciężył Randolph. Rukar chyba miał zły dzień. Mam nadzieję, że to już ostatni raz. Nie chcę tu więcej takich podejrzanych zabaw.
Pogadajmy z nim.
Chwila! Mamy kaca?
Nie, czuję się świetnie. W końcu się udało. Wielkie dzięki za pożyczkę. Proszę, przyjmij to w podzięce. Wygląda na to, że Rukar długo jeszcze będzie trzeźwiał.
No i dobra, tu mamy Rukara.
Chyba przeliczyłeś nie...
Bierz swoje pieniądze.
Dobra, 200 sztuk złota. Coś jeszcze masz mi do powiedzenia, Orlan?
Inaczej bym się do tego zabrał.
Odnoszę wrażenie, że gapisz się na mój pierścień.
Trzymam się od tego z daleka.
Nie wiem do końca, co o nim sądzić.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
To akwamaryn. Znasz ten kamień?
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Owszem, witaj w kwaterze głównej, bracie pierścienia. Czym mogę służyć?
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Zdarzyło ci się kiedyś korzystać z kamienia teleportacyjnego?
A tobie zamienić z kretynem na mózgi.
To mnie wcale nie dziwi.
Dopóki mag wody nie powie, że to ustrojstwo jest niegroźne, nawet się do niego nie zbliżę.
To się nigdy nie zmieni.
Nic mnie już nie dziwi.
Przydzielono mnie do pilnowania jednego z takich kamieni. To mi w zupełności wystarczy.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
To mnie wcale nie dziwi.
Gdzie znajdę kamień teleportacyjny?
Nikt nie chce tego słuchać.
Niedaleko na południe od mojej gospody znajduje się jaskinia, w której magowie wody odnaleźli taki kamień.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Żadna wielka sprawa.
Można rzucić okiem na ten kamień teleportacyjny?
To mnie wcale nie dziwi.
Jasne, a co mi tam? Masz oto klucz. Wejście zabarykadowałem.
Sam tak mówiłem.
To naprawdę nie mój problem.
Okej. Teraz będziemy mogli się tam być kolejne przejście. Dzięki temu się chyba przeteleportujemy tam do kryjówki magów. <clears throat> Ale teraz się udam właśnie do jednego kręgu. I spróbujemy tutaj zawalczyć teraz z jednym z kamiennych strażników. Mam tylko nadzieję, że sobie poradzę. Bo to może być dosyć ciężka walka.
I potem sobie zerkniemy na tamten kamień teleportacyjny.
Naprawdę w to wierzysz?
Dobra. Okej. Sobie pozbieram jeszcze, co tu trzeba. Kolejne zioła. Bardzo mi się przydadzą. No i dobra, trzeba te przyciski poznajdywać teraz. Okej, tu mamy pierwszy. Dobra, tu mamy drugi. I trzeba jeszcze chyba trzeci znaleźć. O, tu jest. Zapiszmy sobie. Wylazł. Dobra, niech ci wieśniacy go tutaj trochę obiją może. I ja postaram się go dobić.
I jedna bestia mniej.
Tak trzeba z nimi postępować.
Dobra, to było ładne. Coś tu znajdę. Okej. No ale oni są dosyć wytrzymali, więc to kurde. Ciężko tu było sobie z nim poradzić samemu.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
No i dobra.
Nikt nie chce wiedzieć.
Sobie wrócę tutaj do tej gospody. Jako że mam dużo tych wszystkich eliksirów, to teraz mogę się podleczyć.
To było oczywiste.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Na spokojnie. No i dobra.
To naprawdę nie mój problem.
On myśli, że to takie łatwe.
Teraz sobie tam właśnie pójdziemy.
Dobra, coś tutaj jest jeszcze do poszukania. Chyba nic. Także po prostu teraz trzeba wejść sobie do tamtej jaskini. Dostaliśmy w końcu klucze. No i użyjemy sobie tego portalu. Dobra, to gdzieś tutaj zaraz będzie to wejście. Okej. No i proszę bardzo. Kamienną tablicę zdobywamy kolejną. No i włazimy. No i patrzcie, gdzie nas przeniosło. Tutaj właśnie do tej tutaj krypty. Czy coś z wami mogę pogadać jeszcze?
Hej!
Chyba nic, już tu nie ma.
Hej, ty!
Dobra. Także w sumie niepotrzebnie tutaj to przyniosło tak naprawdę. Tutaj chyba już nic więcej nie mogę zrobić. No ale jesteśmy bliżej kolejnego kręgu. Tu mamy Saturasa.
Hej, ty!
Ponieważ nie sądzę, żeby udało ci się odciągnąć innych magów od pracy, możesz zanieść jednemu z nich wiadomość ode mnie. Powiedz Riordianowi, że chcę z nim porozmawiać. Przebywa w głębi krypty.
Kurde, jakbyś sam nie mógł tam pójść.
Hej! Możesz...
Abyś jeszcze bardziej Nie, nie mam.
Kurde, co za ten. Jakbyś sam sobie nie mógł przejść. On jest dosłownie obok niego.
Hej! Saturas chce cię widzieć.
Czyżby posunął się naprzód ze swym dochodzeniem? W takim razie natychmiast się z nim zobaczę.
Okej.
Dobra, jak to w ogóle z zadaniami jest? Coś z tym portalem. Dobra. Kamienie teleportacyjne. Okej. Dobra, ale na pewno trzeba będzie ten. Teraz pójść spać, żeby ten nie walczyć po nocy. Dlatego trzeba sobie odpocząć do rana. Jako że jesteśmy w pobliżu kolejnego takiego kręgu, sobie pójdę tam i może spróbuję zawalczyć z kolejnym strażnikiem. Tylko tutaj jeszcze będą gobliny się kręcić, co będzie dodatkowym utrudnieniem oczywiście. Oczywiście jakoś bardzo blisko to nie jest, to trzeba będzie kawałek przejść. Ale i tak. Sobie tam dojdziemy. Może jakieś kolejne informacje się przy okazji odblokują. Tylko najpierw musimy opuścić tutaj te podziemia. Nie ukrywam, że są one całkiem spore. Dobra, teraz tutaj. Okej, chyba dobrze idę. Tutaj powinno być wyjście. Dobra, w końcu światło słoneczne powoli dociera. No i dobra, jesteśmy już na powierzchni. O, patrzcie, tutaj coś jeszcze jest. Można tutaj wejść. No może bym zapisał grę, bo dawno nie było zapisów. Coś tu jest ciekawego. Kufer tylko jakiś. Pierścień ognia. Coś tu jest więcej ciekawego? Kolejna kamienna tablica. Okej, czyli można stąd spadać.
No i dobra, ruszamy teraz tutaj w tą stronę. Też już obszar trochę znany. Już wcześniej tutaj przemierzaliśmy te ścieżki. Dobra, ścierwojady. Dobra. Ładnie poszło z nimi. Pozbieraj co trzeba.
Niczego tu nie znajdę.
I trzeba iść, kurde, dalej. Już tak na szybkości się po prostu tam dostać.